Witaj na blogu miesiącbezalkoholu.pl, z tej strony Marcin i dzisiaj to opowiem o 6 wskazówkach, w jaki sposób możesz ograniczyć spożywanie alkoholu w domu. Jeśli czujesz, że zdarza się Tobie albo bliskiej Tobie osobie pić za często, warto spróbować to zmienić. Z pomocą może przyjść przerwanie tego nawyku poprzez następujących 6 kroków. Po pierwsze, mierzenie ilości, jakie pijesz. To jest trochę tak jak z finansami osobistymi. Jeżeli chcesz zacząć oszczędzać, albo w ogóle zrozumieć, w jakiej sytuacji jesteś, pierwszym krokiem jest tak zwana inwentaryzacja, czyli analiza wydatków. Taka sama sytuacja ma miejsce w przypadku alkoholu. W momencie, kiedy zaczniesz mierzyć ilości, jakie wypijasz, zarówno w ciągu dnia, później tygodnia, no wyjdzie Ci szybko, ile pijesz w ciągu miesiąca i roku, więc będziesz na bieżąco i świadomy ilości, jakie wchłaniasz. Czasami dopiero kiedy spojrzymy na liczby, trafia do nas i uwidacznia nam, czy faktycznie mamy problem, czy też nie. No i przede wszystkim, czy to jest zgodne z tym, co chciałbyś, żeby, jak to wyglądało, czy też chciałbyś to zmienić. Więc zachęcam Cię do zrobienia takiej inwentaryzacji alkoholowej. Wskazówka druga. Ustaw limit, którego chcesz się trzymać. Zalecenia mówią, że osoby do lat 65, powyżej 65 i starsze powinny pić nie więcej niż jeden standardowy drink dziennie. Osoby poniżej 65 roku życia, mężczyźni, do dwóch <clears throat> drinków, standardowych drinków dziennie. Przypominam, że dwa standardowe drinki dzienne są równoznaczne piwa pół litra o zawartości alkoholu około 5%. Limity oczywiście te są zbyt wysokie dla ludzi z określonymi schorzeniami typu cukrzyca lub innych, lub dla starszych osób. Twój lekarz może Ci oczywiście pomóc określić, co jest dla Ciebie odpowiednie. Dodatkowo warto zachować też co najmniej 2 dni przerwy od alkoholu, ale to jest co najmniej 2 dni. Oczywiście im więcej, tym lepiej i zdrowiej dla Ciebie. Wskazówka trzecia. Wybieraj alkohole o mniejszych pojemnościach zamiast o dużych pojemnościach zawartości alkoholu. Czyli jeżeli planujesz kupić alkohol w sklepie, ponieważ planujesz się napić, wybierz piwo na przykład mniejsze, 0,33 zamiast pół litra. Jeżeli tego nie ma, to wybierz słabsze 4-5% zamiast 6 lub 7. Wino, które też jest słabsze od jego silniejszej, bo w winach też masz różną skalę procentową, no i oczywiście silny alkohol, wódka, whisky lub tego rodzaju. Spróbuj kupić mniejszą butelkę zamiast pół litra, typu 100 albo 200. Kolejnym, czwartym krokiem jest eksperymentowanie z alternatywnymi drinkami. No, popularność napojów bezalkoholowych lub napojów niskiej zawartości alkoholu rośnie w pubach i innych miejscach. Sam musisz to przyznać. Teraz jak wejdziesz do sklepu, to zobaczysz, że na, nie wiem, 4 półki alkoholu co najmniej jedna jest strefą zero, strefą bezalkoholową. I to jest super, świetne. Jesteśmy w świetnym momencie i powinieneś z tego skorzystać. Więc zarówno w sklepach typu Żabka, jak i w supermarketach możesz znaleźć wiele alternatyw w postaci win, koktajlów, właśnie piw bezalkoholowych czy innych o niskiej zawartości alkoholu. Wypróbuj takie, dlatego że naprawdę smakowo, zwłaszcza te piwa, nie odchodzą zupełnie od piw, które mają zawartość alkoholu. Jedna różnica jest po prostu, że nie mają alkoholu, ale sam smak naprawdę jest na bardzo wysokim poziomie.
Piąta wskazówka. Dni wolne od alkoholu. Zrób sobie dni wolne od alkoholu. Wyznaczając określone dni tygodnia wolne od picia, istnieje większe prawdopodobieństwo, że będziesz się tego trzymać. Więc rzuć sobie wyzwanie i wymyśl inne zajęcia w domu zamiast picia alkoholu wieczorami lub w weekendy. Spędzaj wieczór grając w gry lub weź sobie gorącą kąpiel lub po prostu pójdź spać <laughs> wcześniej. Wstań sobie wcześniej, zobaczysz, że rano będziesz czuł się zupełnie inaczej i twoja pokusa na picie się będzie zupełnie niższa, bo rano jesteśmy silniejsi. Ostatnia wskazówka, nie trzymaj alkoholu w domu. Na pewno znasz to, ale naprawdę tak jest. Brak alkoholu w domu pomoże ci w ograniczeniu picia, dlatego że tak sama sytuacja jest z słodyczami lub wszystkim innym, czego nie chcesz i co nie jest łatwo dostępne. Tylko ze swoją pod ręką po prostu wystarczy, że sięgniesz, otworzysz i już to masz. Jeżeli musiałbyś zrobić wysiłek i jechać do sklepu, to już masz utrudnienie i czasami faktycznie nie pojedziesz do tego sklepu, bo ci się nie będzie chciało, a wtedy się nie napijesz, więc nie trzymaj alkoholu w domu na zapas. Podsumowanie. Poza wymienionym powyżej wskazówkami możesz również zaobserwować presję rówieśników, znaczy obserwować po prostu to, czy faktycznie ktoś do ciebie nie pisze, chodź napijemy teraz ty u siebie, ja u siebie, no to jest bez sensu. Więc sobie po prostu zdaj sprawę z pokusy, źródła pokusy. Może też być po prostu zajęty. Pamiętaj, że bycie zajętym powoduje, że będziesz pił mniej, bo nie będziesz miał czasu nawet o tym myśleć. Więc postaraj się być zajęty. Wymyślaj sobie różne zadania, nawet pierdoły, ale coś, żebyś faktycznie mógł ze sobą zrobić i nie miał czasu nawet na napicie się, nawet pomyślenie o napiciu się. Poproś również wsparcie najbliższych. Jeżeli powiesz im, że faktycznie nie chciałbyś pić alkoholu w domu, to powiedz o tym najbliższej tobie osobie, albo z taką, jeżeli przebywasz w domu, tym bardziej, żeby była tego świadoma. Bycie świadomym pokusy i generalna wytrwałość również mogą być pomocne. Dzięki wielkie, to byłoby na tyle. To jest pierwszy wpis, jeden z pierwszych wpisów jak pić mniej, jeden z pierwszych serii wpisów jak pić mniej, będzie tego wiele, wiele więcej. Dopiero się rozgrzewam, więc daj mi trochę czasu i tych wskazówek będzie o wiele więcej. Trzymaj się, udanego dnia, cześć.